Lodzie, czyli slam poetry w wersji towarzyskiej. Literaci będą występować w parach. Publiczność będzie głosować na każdego z osobnej pary, ale będziemy wyniki sumować i wygra ta para, która otrzyma najwięcej głosów. Do wygrania jest 300 zł i książki. Książki z wydawnictwa Czarne i Wielkopolskiej Biblioteki Poznańskiej. Trochę poezji, trochę prozy. Także pary są wybrane już. Jeśli ktoś chce wystartować z publiczności i ma jakieś przygotowane jakieś teksty, to oczywiście też zapraszamy. Ja myślę, że będę tworzył sobie listę podczas czytania i zapisywał liczbę głosów. Oczywiście wygrywa ta osoba, która zdobędzie największą ilość głosów. Publiczność może głosować na dowolną ilość razy, czyli nie będziemy głosować na jednego, tylko możemy głosować w zasadzie nawet na każdego, jeśli nam się to będzie podobać. Witamy koleżankę. Słuchajcie, w takim razie spokojnym liskiem, swobodnym leszczem podchodzimy do mikrofonu i czytamy tekst. Uważam, że Gwiazdy na dużym lodzie uważam za otwarte i poproszę pierwszą parę na środek.
Dobry wieczór. Nazywam się Anna Marianna. Występuję w duecie wraz z moim kochankiem Mateuszem. Przeczytamy dla Państwa dwa wiersze. H2O, poprzedzony cytatem z Johnny'ego Cage'a. Dobiegająca z niej muzyka akompaniuje pływakom, choć oni jej nie słyszą. Byłam w klubie dla gejów. Cała wewnątrz piwnicznego chłodu, wieloryba. Uczyłam się głębokich spojrzeń, w których ktoś mógłby zatonąć i zostać bratem wieloryba. Ten język jest porośnięty glonami i wypacza.
Chodzi o sprzeciw. Gdy sikam na siedząco, gdy pośladki wyznaczają granice nie do przekroczenia, a płeć jakby gaszona śpiewa z sykiem. Słyszałeś, chłopcze? Przestań. Gdyby nie woda, byłbyś sam. Czułbyś się brudny, gdyby jej zabrakło. Czekaj, aż przyjdzie przypływ i dopełni.
Między zęby jak brat rozkradam światło. Język od tego nie ucieknie. Wytrzymam jeszcze parę minut. Kolegów z przedszkoli, kolejne obce ciała. Podróbki koniaku, środki nasenne popijane dżinem. Poczuj, jak ładnie pachnę. Jaki jestem czysty. Podobny do ojca. Dzielnego i dziarskiego, chichoczącego w swojej haleczce. Rozmywam się na tej plamie. Jestem taki pomarańczowy. Wyliż mi tyłek, a ja potem wyliżę tobie. Gównem świata zajmiemy się razem. Rozładowany jesteś na tej poduszce. I czuję, że zapowiada nam się koniec, ale nie będę wyginał ciała wyłącznie dla ciebie. Pamiętam, jak jeszcze tydzień temu zaprosiłeś mnie na kawę. Noga na nodze i resztka pianki w kąciku ust. Kiedyś się zrzucę i wyglądnę spod ciebie. W trakcie ostatniego wyjścia, wejścia, kiedy już zmizernieję. Skarbie, czy mnie udusisz poduszką w myszki Miki?
Tak.
Dzięki wielkie. Anna Marianna, Mateusz Kulesza, pierwsza para w turnieju Gwiazdy na dużym lodzie. Poproszę o drugi zestaw, o drugą parę.
Po takim Moulin Rouge to ciężko będzie.
Kasia i Tomek.
Ty rysujesz palcem słoneczko na rozsypanym cukrze i ja oblizuję piankę cappuccino z dolnej wargi. Tamci, łapiąc się za ręce, oglądają prospekt zachodu.
Szczenięta, wiesz jakie. Trochę więcej tego chili poproszę. W kawiarniach już nie ma pustych krzeseł, tylko kartki urodzinowe, półtakty, niepełne zdania. Dzięki.
Jerzy, pokaż koszulkę, żeby nie było Korea. Jest Korea?
Zdejmij kurtkę.
Jerzy Engel, największa porażka polskiej reprezentacji piłki nożnej w Korei. I panna Ula. Zapraszam na środek.
Zanim zacznę, chciałam tylko poprosić Państwa o to, abyście wybaczyli mi moją kompletną amatorszczyznę, ale występując wśród tak wspaniałych poetów po prostu nie mogłam się nie ulec pokusie i stanąć tutaj wraz z nimi. Także przepraszam z góry. Pół na pół, w korytarzu twoja twarz razy dwa się odbija w nektarze gorzkich rozczarowań, które znowu wylałam ci na koszulę.
To dlatego, że jest.
Mówisz do mnie słodko, katatonią tego, co niewypowiedziane, a wyobrażone wargą na koniczynie mojego pępka, ero substytut drżących krwawień przeklętego wina. Upadłam na kolana. Wiem, że mi wybaczysz.
Nie wybaczę, nie wybaczę. Dobra. Utwór pod tytułem Urodziny. Dostałem dziś dwa torty. Jeden wypiłem, a drugi zjadłem. Jeden był z 23 kieliszków, a drugi z 23 zniczy, zamiast świeczek. Zdmuchnęliście je wszyscy, jedną po drugiej. Moje wymysły rozlały się jak gówno w oczyszczalni ścieków. Cała głowa pełna ekstrementów eksplodowała pod wpływem publiczności. Myślałem, że ktoś przyjdzie. Wysłali mi życzenia. Usuwałem pół dnia. SMS-y obłudy i maile nieprawdy, że nie mają czasu, że szef ich pogania, że mają mnie gdzieś. Idź sobie do takich jak ty. Przyszedłem więc tutaj. Trzeźwieję po torcie. Dziękuję.
Brawa dla Jerzego Engela i dla panny Uli. To była trzecia para.